Cześć kochana, dzień dobry. Tak jak obiecałam, włożyłam ten zjawiskowy, seksowny, zniewalający kostium kąpielowy brytyjskiej marki Curvy Kate. A dlaczego on jest tak świetny i jak można go założyć? Za chwilkę. Teraz tak pobieżnie omówimy, jak jest zbudowany. To jest typowy balkonik, jest fiszbina, pięknie unosi ta góra. Z tyłu jest zapięcie takie plastikowe, dosyć szerokie, żeby nam stabilizowało jeszcze mocniej piersi. Ale o co chodzi z tymi szarfami? Popatrz. Pod jedną miseczką i pod drugą przyszyte są takie tiulowe, takiej, no właściwie to nie jest tiul, taka dzianina, która się ładnie uciąga, jak to się mówi, i którą możemy sobie różnie, przeróżnie zawiązać. Ja sobie zrobiłam krótki rękaw, ale mogę sobie zrobić też taką opcję i iść na plażę. A w sumie tych opcji jest 6 i zaraz Wam pokażę, jak można jeszcze uwiązać.